Cześć, siemanko, Eloszka Kokoszka! Wjeżdżam dzisiaj na rejony z kolejną, najnowszą serią kookyloos! Kiedy nagrywałam pierwszą serię, to wam się ogromnie spodobała, mi zresztą też się bardzo spodobała, więc bardzo się cieszę, że już jest druga seria. I tak sobie teraz tutaj wymyśliłam, że chyba otworzymy ze dwie laleczki już teraz tutaj i spróbuję odwzorować ich minki. No bo wiecie, one mają te zmieniane minki, tam można im przekręcać i spróbuję jakoś, wiecie, odwzorować je jak najbardziej podobnie, ale czy mi wyjdzie, to nie wiem, będziecie musieli ocenić za pomocą łapek w górę. Tu już widzę, mamy w środku pełno niespodzianek, ale ja na razie je odłożę, bo one i tak są za małe, żebyście w ogóle coś tutaj e, widzieli, więc spróbuję od razu wyciągnąć lalkę. Jakie ona tutaj będzie miała szalone minki. Uuu, jaka ładniutka. Patrzcie na to, to jest chyba jakiś wampir. Ona ma tutaj takie zęby odstające, w sensie kły. Pierwszą jej minkę widzieliście, no to po prostu był uśmiech z kłami. Nie wiem, jak ona sobie kły dorobić jakoś. Nie wiem, dobra, to było głupie. Sprawdźmy kolejną. Uwaga, uwaga, kolejna minka. O, to jest taka minka cwaniaka, no nie? Uwaga, minka cwaniaka. To nie jest cwaniaka na pewno, czekajcie. <laughs> Nie umiem w ogóle, dobra. Tragedia, okej, trzecia minka. Dobra, błagam. O, dobra minka. Przerażona. Może być? Ta chyba była najlepsza. Otwierając kolejną kapsułę, zauważyłam, że tu jest, zobaczcie, rysunek lalki V I P, takiej, wiecie, jakby najrzadszej. I to jest, słuchajcie, chyba ta dziewczyna, którą otworzyłam przed chwilą, czyli, słuchajcie, wzięłam pierwszą kapsułę i od razu trafiła mi się rzadka lalka, lalka V I P. To jest po prostu... To to się zdarza tylko na moich filmach, no nie? Albo czasami mam mega farta, albo czasami, no, totalnego pecha. <laughs> Wiecie, albo jedno, albo drugie, nie ma nic po środku. Wyciągamy w takim razie kolejną lalkę i zaraz zobaczymy, jakie będzie miała minki. Mam nadzieję, że jakieś crazy, bardzo crazy. Uuu, dobra. Oho, już widzę, że ona ma dobrą minkę. Patrzcie, oblizuje się i puszcza oczko. <laughs> Czuję się, słuchajcie, jakby było coś ze mną nie tak, robić takie miny na siłę, nie? Zamknę to. <laughs> Dobra, to chyba jest jakaś tragedia. Druga minka to śmieję się, aż płaczę ze śmiechu. <laughs> Ale to było śmieszne! <laughs> Nie, no takie sztuczne Śmianie to jest tragedia, dobra, ale to jest cringe, moi drodzy. Dobra, to uwaga, ostatnia minka. Co to jest? Brudna ona jest? Co ja mam teraz zrobić? Jak ja mam się wybrudzić? Nie mam żadnej farby tutaj. Jedyne co patrzę, co mam różowego, bo ona tam miała różowe rzeczy na twarzy. To mam moją gumkę z mojego sklepu. Tak nawet podobna jest do tej plamy, więc może sobie po prostu ją po... <laughs> przyczepię na nos. Ona tam była jakaś taka, wiecie, zdziwiona, że to ma na twarzy i to ja też tak zrobię. <laughs> Nie wiem, czy przypadkiem mi zes nie wyszedł. Chyba nie jestem najlepsza w odwzorowywaniu min tych lalek, więc po prostu chodźmy je otworzyć. <laughs> Złożyłam już tutaj te dwie laleczki, które przed chwilą otwierałam i tutaj ta pudrowa piękność z berecikiem i z watą cukrową nazywa się Jill i uwielbia no watę cukrową, ale kto waty cukrowej nie lubi, no nie? A nie lubi? To jest chyba Lukrecja, albo jakieś takie, nie wiem, żelki zawijane, ale nie wiem, ja Lukrecji tych, wiecie, tych czarnych żelek też nie lubię, więc jeżeli też ich nie lubicie, to napiszcie koniecznie w komentarzu. <laughs> A nasza tutaj V I P laleczka nazywa się Emily i rzeczywiście, słuchajcie, jest ona mega rzadka, w sensie rzadka, no specjalna na pewno, zaraz wam pokażę czemu. Lubi nietoperze i chyba dlatego po prostu ma takie okulary, w ogóle czaderskie są te okulary, <laughs> chciałabym takie mieć na serio, a nie lubi słońca. No to powiem wam, że ja też słońca za bardzo nie lubię, bo mnie bolą oczy. Zobaczcie, jakie ona ma tutaj fajne te złote buty, tutaj ma jeszcze plecaczek i dodatkowo był tutaj jeszcze do niej dołączony taki oto słodki zwierzaczek, też ma skrzydełka nietoperza, to jest jakiś misiu z rogiem i dodatkowy, słuchajcie, strój, zobaczcie, dodatkowe nawet buty, więc to jest totalny wypas, bo można sobie tą, wiecie, laleczkę przebierać. Zresztą tak naprawdę to wszystkie lalki mogą się wymieniać ciuchami, na przykład tej można, widzicie, o, tutaj bereta na przykład założyć. Może nie pasuje do końca do jej stylizacji, ale w jakiś, wiecie, a la top model można się pobawić. Uwaga, uwaga, lecimy w takim razie z kolejną kapsułą. Zobaczymy, co nam się tutaj trafi. Tum, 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 tum. Uuu, jaka ładna, a jakie ma piękne włosy, jak się w ogóle błyszczą. I to chyba będzie jakaś muzyczna dziewoja, no nie? Tutaj ma jakąś nutkę, a jeszcze zobaczmy jej kolejne minki. Tutaj taka trochę zniesmaczona, a tutaj... Wow! <laughs> Coś takiego. Mamy do niej, widzę tutaj słuchawki. O, gdzieś mi drugi but uciekł, bo już myślałam, że tylko jednego dostała, no ale nie. <laughs> Raczej to by było trochę dziwne. I kolejne rzeczy, co tu będzie? A, dobra, ja myślałam, że tam były już ciuszki, a, a to tutaj dostaliśmy. Wiecie, myślałam, że po prostu dostała tak jak tamta wipowska lalka, Też podwójny outfit, ale nie, tutaj ma przepiękną, błyszczącą suk spódniczkę, spódniczkę, to nie sukienka. I... O, kolejna ma zwierzaka! Ale słodziutki! Oh my god! To jest kot czy pies? Chyba pi- pies. Wszystkie te laleczki mają jakieś swoje pasje, hobby, zainteresowania, więc możecie też w komentarzach właśnie napisać, która z tych laleczek jest najbardziej podobna do was. To jest, moi drodzy, Gigi. Prawie jak Gaga. <laughs> Widzicie? Gigi, Gaga, Gigi, Gaga. Wszystko pasuje. I ona, słuchajcie, lubi koty, czyli chyba jednak ten jej zwierzaczek to musi być kotem, <laughs> tak mi się wydaje. A nie lubi świateł reflektorów. To co ty... Ty chcesz śpiewać, a nie lubisz występować na scenie? Trochę w takim razie dziwne. Tim, tyri, tim, tim, tim. Zobaczmy kolejną lalencję. W sensie najpierw jej dodatki. Może wiecie, po dodatkach rozszyfrujemy, kim ona tam jest. O, to jest chyba, słuchajcie, jakiś strój pływacki. Widzicie, tu jest delfin narysowany. Czyli to będzie chyba jakaś lubiąca pływać dziewoja. Uuu, surfować, moi drodzy. Ulala. No to teraz jak ona tutaj będzie wyglądała? Uuu, jakie różowo-żelkowe włosy. W ogóle wyglądają, jakby mokre były. Ale nie są. Ale to może wiecie, tak miało właśnie wyglądać, bo jeżeli ona lubi pływać, to rzeczywiście mogłaby mieć y, mokre włosy. Tutaj ma jakiś tatuaż z fali. O matko, ta <laughs> mina mi się chyba podoba jak na razie najbardziej. W glonach <laughs> cała. W ogóle fuj, dlatego właśnie, słuchajcie, nie lubię na przykład chodzić nad jezioro, bo, bo tam zawsze jest pełno glonów. W sensie nad morzem też, ale nie zawsze, tylko czasami, a w jeziorach przeważnie zawsze są jakieś takie glony i muły i jakieś tam pijawki. O właśnie. Woo! Kelly surferka śmiga na niewidzialnej fali. <laughs> I wpadła w glony! O, o, o nie, dobrze, że miałam chociaż okulary. Dobra, i co ona, moi drodzy, tutaj lubi? Lubi fale, no tego to już mogliśmy się domyśleć, a nie lubi meduz. Oj tak. Kto z was kiedyś został oparzony przez meduzę? Ja na szczęście nigdy, ale ktoś z moich znajomych albo z rodziny był i to bardzo boli, bardzo boli, oj tak. Zacznijmy od laleczki, zobaczymy, może rozszyfrujemy, kim ona jest. Uuu, w ogóle widzę, że kookyloos bardzo często mają różowe włosy. Chyba lubią ten kolor. I tutaj zobaczcie, mamy jakąś chyba kolejną śpiewaczkę. Uuu, dwie śpiewaczki w jednej serii? Ulala. Minki ma, no nie wiem, jak na razie, słuchajcie, dla mnie ta surferka w tych glonach wygrywa, no nie? Tam, tam była chyba najlepsza minka. Najbardziej była śmieszna. Dobra, tutaj mamy dla niej ciuszki. A gdzie jest jakiś jej tutaj gadżet? Ja chcę gadżet zobaczyć. O, korona! <gasps> Korona! Uuu, koronę w takim razie Ja dam tej. O, ta będzie, wiecie, poubierana na maksa. <laughs> Wszystko na nią poubieram. Jeszcze jak znajdziemy jakiś fajny gadżet, to jej tutaj damy w jedną rączkę i w drugą rączkę i będzie po prostu lalka totalnie V I P na wypasie. Będzie miała wszystko. Patrzcie na to! To jest chyba baletnica, bo ma tutaj, zobaczcie, baletki normalnie ubrane i dodatkowo dostała tutaj takie fajne radyjko z telefonem i pewnie, wiecie, w każdym miejscu może sobie zapuścić muzykę i tutaj nam jakoś pięknie zatańczyć. Czekaj, weź do góry rączki, do góry, o, o pięknie, tylko żeby ci koszulka nie spadła. Oj, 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 trzymaj się koszulka, bo dobra, zdejmiemy, tak też pasuje, strój baletnicy. I proszę, ti, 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 ti. Kto pamięta w ogóle odcinek? W ogóle nie wiem, czy to był w końcu odcinek, czy tylko TikToka nagrywałam, jak też udawałam baletnicę, no nie? <laughs> Też miałam strój baletnicy cały, to było śmieszne. Nasza dziewoja baletnica y, nazywa się Lili, bardzo ładne imię. Uwielbia muzykę, a nie lubi koszykówki. Tak, to jest koszyk, tak, to jest koszykówka, nie siatkówka. Nie wiem, dawno na W F-ie mnie nie było, bo już nie chodzę do szkoły, to już nie pamiętam, co jest czym, no nie? <laughs> Ale dobra, chyba ta minka tutaj była najładniejsza, najbardziej pasuje do naszej baletnicy. Polecam wam też zajrzeć na oficjalną stronę kookyloos kropka com i tam, słuchajcie, jeżeli chcecie się dowiedzieć czegoś więcej na temat laleczek, kim one są, wiecie, tak bardziej szczegółowo, to macie tutaj bardzo fajne opisy, widzicie, pokazane są też wszystkie laleczki, jak one się nazywają, jakie mają minki, no w ogóle na totalnym wypasie. Zjechałam tutaj jeszcze na dół tej strony i zobaczcie, są tutaj jakieś dodatkowe, takie duże zestawy z lalkami i jest jakaś, nie wiem, piekarnia, cukiernia to jest chyba bardziej, tutaj jakieś spa, więc mam nadzieję, że będziecie chcieli zobaczyć kolejny odcinek z kookyloos, to wtedy na pewno nagram wam te duże zestawy i pokażę, jak one wyglądają. Ja jestem bardzo ciekawa, czy w tej serii jest jakaś lalencja z czerwonymi włosami. Ja chcę lalkę, żeby była jak najbardziej podobna do mnie. Uwaga! Nie, niestety nie ma czerwonych włosów, ale za to jest, zobaczcie, taką ładną blondyneczką. Tutaj ma jakiegoś ananasa na twarzy i mruga okiem do nas. Tutaj, no taka zwykła minka i tu <laughs> jakaś, oh my god, zakręcona, chyba gdzieś się walnęła i ma nawet plasterek na twarzy. No jestem bardzo ciekawa, co ona tam może lubić, a czego nie lubić, kim ona jest. Patrzcie, wrotki ma. O, ja cię kręcę, ale fajna. Dobra, już mi się ona mega podoba. Jaką fajną czapeczkę ma, oh my god. Dobra, zobaczmy jeszcze tutaj. O matko, jaki piesek! <laughs> To już musi być piesek na sto procent, to nie jest kotek. W ogóle pasuje mi trochę na jakiegoś takiego cocker spaniela, no nie? <laughs> Przed wami wrotkarka Brenda!
<laughs> Fajne ma imię, takie dosyć oryginalne, niepopularne. No i oczywiście uwielbia tutaj wrotki, a nie lubi górek? Albo ostrych zjazdów? Co, coś takiego, wiecie, że z góry zjeżdża? No powiem wam, zjeżdżać na wrotkach z jakiejś naprawdę stromej góry, to nawet te hamulce z przodu nam nie pomogą. Serio, można się ukatrupić, no nie? Trzeba uważać rzeczywiście, bo można się za bardzo rozpędzić. Spójrzmy na listę szybciutko jeszcze, czy któraś ma tutaj czerwone włosy? Ta baletnica wygląda, jakby miała czerwone, ale ona tak naprawdę miała bardziej pomarańczowe w oryginale. Tutaj, o, ta ma jeszcze takie, jakieś takie rudawe i zobaczcie, ma tutaj ośmiornicę, więc może ona rzeczywiście będzie taka, wiecie, najbardziej podobna do mnie, chociaż nie wiem, czy bym się chciała z ośmiornicą bawić. Ja się trochę takich rzeczy morskich boję, no nie, że mnie zjedzą. Tutaj już chyba wyczuwam jakiś gadżet. Oho! Ale ładny balonik! Dobra, słuchajcie, to pamiętacie, co ja mówiłam, że wszystko dajemy tutaj tej wipowskiej, więc <laughs> proszę bardzo, trzyma balonika. <laughs> Zabiera innym lalkom ich gadżety, ale trudno. Czekajcie, może w inną łapkę, bo coś tutaj mi nie pasuje. Lalka wipowska to lalka wipowska, no nie? Musi mieć wszystko. Czy to będzie tutaj jakaś dziewczynka, wiecie, taka walentynkowa? No słuchajcie, tak wygląda. Zobaczcie, jakie ma serduszko tutaj na oku. Dobra, kolejna minka. A, taka też zwykła, a tutaj zakochana, ojeja. Dobrze, że takiej minki nie musiałam pokazać, bo nie wiem, jakbym miała sobie zrobić serca w oczach. Chociaż wiem, chyba wiem, jakbym mogła pokazać moje zakochanie. Po prostu spojrzałabym na wszystkich subskrybentów mojego kanału, wszystkie osoby, wszystkich widzów, którzy subskrybują mój kanał i, i wtedy na pewno bym się od razu zakochała <laughs> w tych osobach i miała serduszka w oczach. Tak by było właśnie, więc jeżeli chcecie, żebym was kochała, to zostawcie subskrypcję na tym kanale. Zobaczcie jeszcze, jaką ładną kokardeczkę tutaj dostała i, i bluzeczkę w kropeczki. W ogóle bardzo, bardzo ładny ma ten strój, podoba mi się. Ale to chyba dlatego, że ma dużo po prostu czerwonych dodatków. I nazywa się, słuchajcie, Anabel. Uwielbia diabelski młyn, a nie lubi tych, jak to się nazywa? No wiecie, szybkich zjazdów, jak na Energylandii. Jak one się nazywają? No patrzcie, nie pamiętam. Kolejki górskie! O, kolejki górskie! No powiem wam, ja kolejek górskich też się boję, bo ja w ogóle boję się wysokości. I powiem wam, że jak byłam młodsza, to się wysokości nie bałam. A jak się zrobiłam starsza, to zaczęłam się bać. <laughs> Otworzymy sobie teraz jeszcze ostatnią kapsułę z laleczką, a te tutaj cztery zostawię na kolejny odcinek, gdzie będę otwierała te większe zestawy, bo na pewno będziecie chcieli je zobaczyć, no nie? Więc ja już się wolę przygotować, zostawić sobie jakieś laleczki na później, żeby, nie wiem, jakieś może klientki na przykład do spa mogły przychodzić, czy coś takiego. Więc pamiętajcie, zostawiajcie dużo łapek w górę, żebym nagrała kolejny odcinek z wspaniałych kookyloos. I uwaga, uwaga, jaka mi się tutaj laleczka trafi. Uuu, jaką ma koszulę fajną. Wow, taką bardzo wakacyjną. Dobra, zobaczmy tutaj dalej rzeczy. <gasps> Wow, ale ma fajnego szejka. Co jeszcze loda ma? O nie, to słuchajcie, szejka w takim razie jej zostawimy, a loda dajemy tutaj jeszcze naszej Wipowskiej. I Wipowska już ma po prostu dosłownie wszystko. Więcej już bym chyba na nią wcisnąć nie mogła. Tutaj jeszcze coś mamy, ale tutaj chyba będą e, ciuszki. Uuu, co to jest? Jakieś kwiaty we włosach. Ulala. To chyba będzie jakaś, słuchajcie, hawajska dziewoja, tak mi się wydaje. Ulala. No, mamy w końcu jakąś, słuchajcie, brunetkę. I co ona tutaj ma? Jakieś chyba cytrynki na twarzy. Tutaj... Yy, hmm, to wygląda... A, wiem, co to może być za minka. To może być chyba taka minka, że wiecie, o matko, jaki upał, oh my god, spociłam się na twarzy i tak dalej. A tu ma w oczach owoce i język na wierzchu. No mówię, dobrze, dobrze, że takiej minki nie musiałam zrobić, bo <laughs> nie wiem, jakbym miała sobie ananasa w oczy wsadzić. Zobaczcie w ogóle, jakie ona fajne sandałki dostała. W ogóle bardzo mi się podobają w tych laleczkach ich buty, bo jest jakby dużo tych butów, no nie? Do wyboru, do koloru. Każda praktycznie laleczka ma inne buty, inaczej wyglądają, mają inny kształt, a to jest ogólnie całkiem spoko, bo można rzeczywiście później te laleczki fajnie sobie poprzebierać. Ta lalka, moi drodzy, nazywa się Pipa. <laughs> No serio, zobaczcie, Pipa. W sensie, takie jest imię zagraniczne, proszę sobie tego z czymś brzydkim nie kojarzyć. Dobrze, że nie mam tak na imię. No i słuchajcie, nasza Pipa tutaj lubi ananasy, tak dobrze mówię, bo ja zawsze się mylę. Arbuz z ananasem i nie lubi burzy. To słuchajcie, prawie Werka aferka. To ja się, słuchajcie, muszę Werki zapytać, czy ona lubi ananasy, ale chyba lubi, bo wiem, że Werka się strasznie burz boi, więc to by, słuchajcie, nawet do niej pasowało, no nie? <laughs> Dobra, dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcineczka. Widzimy się niedługo w kolejnym. Bye, bye!